Dzień dobry Państwu. Mirek Szewczyk, Agencja Smolar. Wtorek, 5 listopada, a przed nami losowanie laureatów Nagrody Głównej w loterii Naczynia poczekają, nie czekaj z wygrywaniem. Laureatów wyłonimy dwóch, laureata głównego nagrody i laureata rezerwowego. System mam już wstępnie skonfigurowany. Wszystkim Państwu jak zwykle życzę powodzenia i przystępuję do losowania. Bardzo miło mi ogłosić, że laureatem nagrody głównej kwoty 50 tysięcy złotych zostaje zgłoszenie z numerem porządkowym w bazie 2519, nadesłane z numerem telefonu, którego początek to 669, koniec 717. Szczęśliwy paragon miał numer 65 485. Laureatem rezerwowym natomiast zostaje zgłoszenie z numerem porządkowym w bazie 1583, nadesłane z numerem telefonu, którego początek to 722, koniec 404, numer paragonu 371 270. Dziękujemy Państwu. To wszystko.